Bracie, po przejrzeniu wielu historii sukcesu i książek doszedłem do jednego wniosku. Im głębsza jest wiedza i większa kompetencja faceta, tym mniej on o tym mówi. Zauważ, że ten, który musi głośno mówić o swoim statusie, zazwyczaj używa słów jako osłony dla pustki. Próbuje sprzedać sukces, którego jeszcze nie osiągnął. To jest kluczowa zasada mocy. Twoja wartość ma być głęboka i cicha. Kiedy mówisz za dużo, oddajesz swoją strategiczną przewagę. Prawdziwa męska energia to łódź podwodna. Nie widzisz jej na powierzchni. Właśnie w tym tkwi jej siła i kontrola. Gdyby wynurzyła się, by krzyczeć o swojej potędze, straciłaby swoją efektywność. Dojrzała kobieta nie szuka głośnego sprzedawcy. Szuka głębokości i stabilności. Kogoś, kto emanuje spokojem, bo wie, że nie musi udowadniać swojej potęgi. Ona widzi twoją głębię, nawet gdy ty milczysz. Pamiętaj, bracie, słowa są tanie. Efekty twojej pracy są twoją jedyną prawdziwą walutą. Jeśli chcesz zbudować ten fundament i kontrolę, która uczyni cię niezależnym emocjonalnie, link do That Man znajdziesz na moim profilu. Chcesz wiedzieć więcej? Napisz w komentarzu słowo sukces, a do ciebie napiszę.